Czy Lando Norris ma realne szanse na zdobycie tytułu Mistrza Świata? Hmm. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na przedmoncowe wydanie w oku padoku, czyli przed Grand Prix Włoch, siedemdziesiątym piątym w historii, siedemdziesiątym czwartym na torze Monza, tylko raz w osiemdziesiątym roku było na Imoli, a tak Grand Prix Włoch zawsze na Monzy. Legendarny tor, o którym powiem oczywiście trochę więcej na sam koniec, tego czego możemy się spodziewać w trakcie tego weekendu. No to dzisiaj zaplanowałem tak. Po pierwsze, chwila matematyki i rozważań na temat tego, co mógłby zrobić do końca sezonu Lando Norris i czy, czy rzeczywiście może myśleć o mistrzowskim tytule. Będzie rzecz jasna o zmianie w Williamsie i o wyrzuconym Loganie Sargencie i o Franco Colapinto, który go zastąpi. Kto zaczni i dlaczego wybrali akula-, akurat Franco Colapinto? Będzie trochę o jeszcze o Albonie i Magnussenie i wróciłbym do tego, co działo się podczas Grand Prix Holandii, bo tam było jedno e, ciekawe zdarzenie. No i to z grubsza tyle, no ale zacznę chyba od nowego pomysłu Ferrari, nowego malowania, nowego merchandisingu przygotowanego na, na Monce, oddanie hołdu karbonowi. Będzie dużo czarnego, czarne stroje Charlesa Leclerca i Carlosa Sainza, odrobina więcej czarnego w samochodach Ferrari. Zawsze żałuję, że oni tak nie pojadą po bandzie. Pojawiły się takie projekty całkiem czarnych Ferrari. Moim zdaniem wyglądałoby fajnie, podobnie jak całe niebieskie albo całe żółte, ale Ferrari tego nie zrobi, bo, bo nie zrobi. A, szkoda gadać. E, no to co? Lando Norris chyba, tak mi się wydaje. siedemdziesiąt punktów różnicy, dziewięć wyścigów do końca. Prosta matematyka, siedem i osiem dziesiątych punktów w każdym weekendzie wyścigowym więcej od Maxa Verstappena musiałby zdobywać Lando Norris. Co to oznacza, kiedy przyjrzymy się i policzymy to dosyć mm, szczegółowiej? dziewięć wyścigów razy dwadzieścia pięć punktów, dwieście dwadzieścia pięć punktów za wszystkie pierwsze miejsca, Max za dziewięć drugich miejsc sto sześćdziesiąt dwa punkty. Nie wystarcza, ale pamiętajmy, że są jeszcze trzy weekendy sprinterskie. Wtedy, gdyby wygrał jeszcze oprócz wszystkich wyścigów te weekendy sprinterskie, no to miałby dwieście czterdzieści dziewięć punktów, a Max sto osiemdziesiąt trzy. sześćdziesiąt sześć punktów różnicy, ciągle Max zdobywa mistrzowski tytuł, czyli jeszcze musiałby dołożyć cztery najszybsze okrążenia Lando Norris, zakładając, że Max Verstappen nie zdobędzie żadnego. Każde zdobyte przez Maxa oznacza kolejne, e, potrzebne do zdobycia tytułu wykręcone przez Lando Norrisa. No taki mało prawdopodobny scenariusz, szczerze mówiąc, chociaż oczywiście no to jest przy założeniu, że Lando wygrywa, a Max dojeżdża na drugim miejscu.
Co jest bardziej prawdopodobne? Czy że Lando wygra wszystkie wyścigi do, do końca sezonu, czy że Max dojeżdżałby wtedy zawsze na drugim miejscu? Wydaje mi się, że w Red Bullu będą mieli kłopoty, że Ferrari przyspieszy, że Mercedes da mocniej o sobie znać na niektórych torach i takie regularne bycie na podium wcale nie musi być oczywiste dla Maxa Verstappena. Mówiłem o eksperymencie, jaki ostatnio przeprowadzili. Max jechał ze starą podłogą, dwie dziesiąte na okrążeniu e, tracił po to, żeby wyciągnąć więcej danych, żeby zrozumieć, o co chodzi. No ale nie tylko w, w Red Bullu mieli te problemy, w Mercedesie. Także Lewis Hamilton zastanawia się, czy na pewno poszliśmy w dobrą stronę i to też będą sobie musieli na spokojnie e, sprawdzić. siedemdziesiąt punktów w dziewięciu wyścigach, powiedzmy sobie szczerze, to jest bardzo dużo. Oczywiście zdarzały się niezwykłe serie i tutaj w McLarenie wrócili do dwa tysiące trzynastego roku i dziewięciu wygranych kolejnych wyścigów przez Sebastiana Vettela. Było dziewięć kolejnych wygranych na koniec sezonu i było dziesięć zwycięstw na jedenaście wyścigów, bo tam się jedno trzecie miejsce też wkradło. No tak, tylko że różnica polega na tym, że ym, wtedy dominował i to tak ewidentnie w drugiej części sezonu Red Bull czy McLaren aż tak jest w stanie zdominować? Sami się nad tym zastanawiają. Zak Brown mówi, a będziemy mieli kilka fajnych elementów, kilka fajnych części przygotowanych na Monzę. Czy to wystarczy? Zastanawiam się. Oczywiście to, co pokazał Max na Zandvoort, imponowało, przewaga gigantyczna, inni nie mieli za bardzo odpowiedzi i nawet ta rozmowa, rozmowa w pokoju zwierzeń, jak to ładnie wymyśliliście, ja się będę tego trzymał, Maxa Verstappena z Charlesem Leclerciem, ile tam miał na końcu? dwadzieścia sekund, dwadzieścia dwa? No nie było na niego mocnych, ale przyjdą tory, na których mogą być mocniejsi i akurat na Monzy wydaje mi się, że większe szanse powinien mieć Red Bull. No i jeszcze jedna rzecz jest też super ciekawa, chyba Race Fans to wyliczali, że Lando Norris nie radzi sobie na starcie. No to, że nie radzi, to już mówiłem w poprzednim odcinku, natomiast jak bardzo sobie nie radzi i to mnie e, zastanowiło. Po pierwsze, nigdy, nigdy w karierze nie wygrał startując z pierwszego miejsca nie tylko w wyścigu, ale także w wyścigu sprinterskim. W sumie sześć startów i sześć przegranych pojedynków na tym starcie. No to jest dziwne. Reakcję startową, co ciekawe, miał w Holandii lepszą od Maxa Verstappena, ale do dwustu szybciej rozpędził się Max. Można by było powiedzieć, hmm, być może mają jakieś problemy z y, ustawieniem sprzęgła w, w, albo skrzyni biegów w McLarenie. Tak, ale Oscar Piastri sobie tak źle nie radzi. I chodzi o coś jeszcze. Okazuje się, i to właśnie wyliczało Race Fans, że jeżeli chodzi o zdobywanie pozycji na starcie, to Lando ma najgorsze statystyki w tym sezonie oprócz Daniela Ricciardo. Daniel Ricciardo traci tylko więcej. Ani razu od początku sezonu nie sprawdziłem tego. No musiałbym obejrzeć wszystkie e, wyścigi, no ale zakładam, że oni to jakoś musieli sprawdzać. Twierdzą, mo- może wy wiecie więcej, to dajcie znać. Twierdzą, że Daniel Ricciardo od początku sezonu ani razu nie zdobył e, pozycji po starcie i ma średnią tam poniżej minus jeden zdobywanych pozycji. To, to dosyć szokujące. Nie pamiętam, nie śledziłem tego aż tak. Jeśli komuś chciałoby się to wszystko posprawdzać, to, to dajcie proszę znać. No i teraz pytanie do was. Czy waszym zdaniem Lando Norris w ogóle powinien realnie myśleć o zdobywaniu mistrzowskiego tytułu? Czy to jest w jego zasięgu? Czy tam nie za bardzo jest o czym mówić? No i oczywiście dochodzi do tego jeszcze jeden element. Wewnątrz zespołowej walki w McLarenie ciągle nie zdecydowali, czy jest u nich kierowca numer jeden. Mało tego, mówią, że nie ma kierowcy numer jeden i zarówno Lando Norris, jak i Oscar Piastri są w tej samej pozycji. Ja cały czas podziwiam zdolność Oscara Piastriego do mm, takiego spokoju wyścigowego. Nie miał tutaj tempa, ale przypomnijmy też, że dał się <laughs> załatwić trochę i, i zespół dał się podciąć tak naprawdę i potem się męczył. I też, że nadspodziewanie dobrze się spisywało Ferrari, że to Ferrari naprawdę bardzo mocno ożyło. Sam Charles Leclerc był super zdziwiony i mówi, nie mam pojęcia, <laughs> jak to się stało. Czasami tak jest, że pojawiają się takie warunki, kiedy samochód zaczyna pracować zdecydowanie lepiej, zespół się tego kompletnie nie spodziewa, ale pewnie wyciągnęli więcej danych i właśnie o tym mówił też ostatnio Fernando Alonso, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Dobra, no to teraz w takim razie o sensacji w Williamsie. Mówiłem w poprzednim odcinku, najpoważniejszymi kandydatami do tego, żeby ewentualnie wskoczyć do Williamsa są Mick Schumacher albo Liam Lawson, że James Vowles jest na łączach z Toto Wolffem, zresztą znają się doskonale. Toto Wolff odpowiada za rozwój kariery, jest menedżerem Micka Schumachera, więc tutaj szanse były dosyć duże. No i z drugiej strony oczywiście Liam Lawson. No i nagle pojawia się komunikat: Franco Colapinto, Argentyńczyk z Formuły dwa, dostaje szansę jazdy do końca tego sezonu. Dziewięć wyścigów przed młodziakiem z Argentyny, w dwa tysiące trzecim roku się urodził. No i jak to się wszystko potoczyło i nawet ktoś mi zarzucał już w komentarzach, a tam wy dziennikarze, guzik wiecie, mówiliście o tych, a pojawił się ktoś inny. Czasem <laughs> tak się wszystko ułoży. Wygląda na to, i teraz się opieram na doniesieniach innych dziennikarzy, głównie z brytyjskich mediów, że byli bardzo blisko pozyskania Liama Lawsona do końca sezonu i że był pierwszy na liście życzeń, ale, i to jest bardzo zastanawiające, Otóż okazało się, że chcieli podpisać taką umowę, że Liam Lawson będzie na ich wyłączność do końca sezonu, a Red Bull nie chciał oddać Liama Lawsona do końca sezonu. Czyżby jednak coś planowali? Czy to jest taka, takie ubezpieczanie się, gdyby komukolwiek coś się stało? Nie wiem, dziwne, dziwne. W każdym razie w Williamsie uznali, że no w takim razie no to bez sensu, no bo jeżeli my nie wiemy, czego się spodziewać i w każdej <laughs> chwili będziecie mogli dokonać zmiany, a też wiedzą, co się mówi oczywiście o Sergio Perezie, o całej atmosferze, pewnie wiedzą dużo więcej niż my, bo kierowcy też się różnymi tam informacjami wymieniają. No to było dosyć ryzykowne. Mick Schumacher. No i teraz Dlaczego nie wzięli Micka Schumachera? Nie wiem. I są dwie teorie z tym związane. Jedna to jest taka, że no jednak Mick jeździ w wyścigach długodystansowych i tam kolidują terminowo wyścigi. Druga teoria jest taka, że jaki był największy zarzut w stosunku do Logana Sargeanta? Rozbite samochody. Straty z tego ostatniego czytałem, szacunkowe to są ostatnio, że wyceniono na ponad półtora miliona dolarów. No nazbierało się tego zdecydowanie za dużo. No i teraz uznali, prawdopodobnie, być może, że nie chcą ryzykować z kierowcą, <laughs> który zasłynął z tego, że też jednak sporo porozbijał w Haasie i się między innymi z tego powodu z nim pożegnali, że średnio wytrzymywał presję, jak coś było nie tak, oczywiście był spokojny, ale przekładało się to jednak na wyniki Micka Schumachera. Postawili zatem na Franco Colapinto, młodziaka, który właściwie jeździł w testach w Abu Zabi po ostatnim sezonie i zrobił tam dobre wrażenie, po pierwsze niezłymi czasami, to jest raz, a po drugie zrobił też wrażenie e, taką swoją świetną energią, którą też bardzo dobrze wpływał na zespół. W ogóle był zafascynowany tym, że dostał szansę, że to największe marzenie i że e, sama szansa, żeby pojawić się w samochodzie Formuły jeden, no to jest w ogóle wow i rzeczywiście e, pamięta się to do końca życia i on oczywiście zapamięta to do końca życia. Co ciekawego można powiedzieć o Franku Colapinto? Po pierwsze to, że jest pierwszym Argentyńczykiem od dwudziestu trzech lat po Gastonie Mazzacane, który w dwa tysiące pierwszym roku jeździł dla ekipy Prosta, ale nie zdobył wtedy żadnego punktu. dwadzieścia jeden wyścigów, nie ukończył z tych dwudziestu jeden dziewięciu. Dosyć duży próg nieukończonych wyścigów. Franco Colapinto, wyobraźcie sobie, będzie siedemset siedemdziesiątym siódmym kierowcą w historii Formuły jeden. Ale fajnie wylosował. Trzy siódemki. Zabijają się czasami e, kierowcy o numer siedem na swoim bolidzie, a ten nagle trafił siedem, siedem, siedemset siedemdziesiątego siódmego kierowcę w historii Formuły jeden. Gdyby nie to, Kimi, Andrea Kimi Antonelli byłby siedemset siedemdziesiątym siódmym kierowcą. No a tak, chociaż kurczę, nie wiem, jak to wtedy policzyć z Jackiem Doohanem, jak w tym samym czasie przystępują, kto pierwszy został zgłoszony. Ha, ciekawe, spróbuję to zgłębić. Nie wiem, teraz może też e, wiecie, który byłby siedemset siedemdziesiątym siódmym, a kto siedemset siedemdziesiątym ósmym. W tej sytuacji zostali <laughs> pogodzeni po prostu przez Franco e, Colapinto. W sumie było dwudziestu pięciu Argentyńczyków w Formule jeden, e, ale wielu było takich, którzy pojawili się tylko w Grand Prix Argentyny tak naprawdę. Najbardziej znany Argentyńczyk Juan Manuel Fangio, albo Fangio, zaraz sobie do tego przejdziemy, pięciokrotny mistrz świata z procentem zwycięstw czterdzieści siedem zero sześć. Max Verstappen trzydzieści przecinek pięć, Lewis Hamilton trzydzieści dwadzieścia sześć, no a Juan Manuel Fangio coś nieprawdopodobnego.
A właśnie, miałem powiedzieć, czy Fangio, czy Fangio, Argentyńczyk, więc Fangio i z argentyńską flagą jeździł, ale pochodził z Włoch, gdzie powinien być Fangio i teraz sprawdzałem to kiedyś, jego rodzina mówi Fangio. No więc możemy mówić tak, ale wydaje mi się, że obie formy powinny być poprawne i nie ma sensu się do tego przyczepiać. Z tych bardziej znanych Argentyńczyków Carlos Reutemann, siedemdziesiąty drugi do osiemdziesiątego drugiego, w sumie dwanaście zwycięstw w Formule jeden. No i tak to e, wygląda z Franco Colapinto. E, zachwycony, też super ciekawa historia e, z Bizarrapem, czyli argentyńskim raperem, który kiedy Franco Colapinto stanął na podium w Monako, to chyba było w Formule trzy, usłyszał argentyński hymn i, i zobaczył, że to jest Albicelestes, że jest z Buenos Aires, tak jak on, no to po prostu pokochał Franco Colapinto, zakumplowali się, wspierał go też bardzo w jego walce o pieniądze potrzebne do sfinansowania sezonu w Formule dwa. Pomógł mu pozyskać sponsorów. No a teraz cała Argentyna pokochała znowu Franco Colapinto, łącznie z Sergio Aguero, który się wypowiedział w jego sprawie, wielu innych różnych znanych Argentyńczyków. Fajna to historia. No jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o Bizarrapa, ja nie znałem, szczerze mówiąc, ale ma dwadzieścia milionów followersów na Instagramie i taki jeden najbardziej znany utwór, który, e, w którym wystąpiła między innymi Shakira i ma miliard siedemset pięćdziesiąt tysięcy odsłon na Spotify'u. Nie jest to mój świat, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o hip-hop, <laughs> wolę coś zupełnie innego, ale okej. Fajnie, że jest taka historia i fajnie, że zobaczymy. I teraz, jakie są oczekiwania Williamsa związane z Franco Colapinto? Moim zdaniem, po pierwsze, no musi pomóc testować, po drugie się rozwijać, a po trzecie nie rozbijać. Chłopie, nie rozbijaj, to wróżę karierę. Nie wiem kiedy, no bo też taki sobie pomyślałem, słodko-gorzki los. Fajnie, że dostał szansę, tak jak Liam Lawson w zeszłym sezonie zastępując Daniela Ricciardo i się wypromował i Helmut Marko obiecuje, że zobaczymy Nowozelandczyka w przyszłym sezonie na stałe w jakimś zespole, ale z drugiej strony pomyślcie sobie, taka wizja dziewięciu wyścigów i potem co? I potem wskakuje Carlos Sainz i wszystkie miejsca zajęte, a te, które nie są zajęte, no to tam jest kolejka oczekujących do Audi tak naprawdę, do Sauber Audi. Hmm. No nie wiem. Z drugiej strony fajnie móc dostać szansę chociaż na dziewięć wyścigów i cała Argentyna na pewno będzie mu dopinkować, więc w sumie historia całkiem fajna. Dobra, to teraz o kolejnym kierowcy Williamsa, czyli o Aleksie Albonie, a zapowiem, że jeszcze na koniec będzie o super ciekawym, <laughs> znaczy ciekawym, no sami ocenicie też, pomyślę wyścigu pierwszoroczniaków, bo coś takiego się pojawiło. Natomiast Alex Albon, jeśli oglądaliście wyścig o Grand Prix Holandii, to pewnie się tam <laughs> zorientowaliście, bo to była fajna scena, kiedy na prostej startowej czterech kierowców wyprzedziło Kevina Magnussena, ale Alex Albon zakomunikował, że to było bardzo niebezpieczne. I teraz nie do końca było wiadomo, o co chodzi z tym niebezpieczeństwem, czy ten manewr omijania, w sumie nie. No ale później dziennikarze też zaczęli szperać, dopatrywać się, analizować, porównywać okrążenia Alexa Albona i Kevina Magnussena oraz Kevina Magnussena i Nico Hülkenberga. Kevin Magnussen znowu grał na korzyść Nico Hülkenberga, osłaniał mu plecy, tak żeby tamten miał więcej przestrzeni. I teraz chodzi o to, że Alex Albon jadąc za nim szybko się zorientował, że jedzie no nie tak, jak się powinno jeździć. Na przykład odjął dosyć mocno nogę z gazu w zakręcie numer czternaście, czyli wiecie, w tym nachylonym, kiedy się wyjeżdża na prostą startową, gdzie wszyscy grzeją z gazem w podłodze. Czyli wracamy trochę, trochę do wydarzenia z Australii, z Melbourne i kary dla Fernando Alonso, kiedy no tam kombinował, zdjął nogę z gazu, nie spodziewał się tego George Russell, spanikował, e, wywalił i skończyło się to dosyć mało przyjemnie i skończyło się karą dla Fernando Alonso. I teraz odejmował nogę z gazu w różnych zakrętach i okej, no w tych wolniejszych rozumiem, że tam chciał zaoszczędzić trochę czasu, ale no w pewnym momencie Alex Albon się prawie w niego wpakował i to jest taka jazda, moim zdaniem to jest jeden do jednego. Jeśli karaliśmy tam Fernando Alonso, to powinniśmy tutaj wziąć na tapet Kevina Magnussena. I powinien w takim razie dostać za to karę, bo to była niebezpieczna jazda, bo jeżeli w zakręcie, w którym wszyscy jadą pełną dzidą, on zdejmuje nogę z gazu, żeby wszystkich trochę zatrzymać, no to come on. To to jest proszenie się o kłopoty. Poparł zresztą Alexa Albona Pierre Gasly, który był zachwycony swoim wynikiem na Zandvoort i trudno się dziwić, dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. No i teraz wracając jeszcze do Fernando Alonso, moim zdaniem dostał karę między innymi za to, oczywiście to w pewien sposób była nieprzewidywalna, niebezpieczna jazda, natomiast dostał karę głównie przez to, co się wydarzyło. Gdyby to się nie wydarzyło, gdyby nie doszło tam do takiej rozpierduchy, to kary by nie dostał i wszyscy o tym wiemy, że tak by było, bo nikt by nie zwrócił na to uwagi. No to teraz bądźmy konsekwentni. Jeśli karzemy, no to Kevin Magnussen, zajmijmy się nim proszę i na pewno na briefingu z dyrektorem wyścigowym ta sprawa zostanie poruszona. Zmiany na Monzy. Czego się możemy spodziewać na Monzy? Eee, została wymieniona nawierzchnia na całym torze. Będzie bardziej gładka, jest ciemniejsza, co oznacza, że będzie się bardziej nagrzewać. No i teraz <laughs> uważajcie, bo na ten weekend na Monzy są zapowiadane, zapowiadane ultra upały. Powyżej trzydziestu dwóch stopni temperatura powietrza, nawet trzydziestu pięciu. I już Pirelli przy-, przewiduje, że asfalt, szczególnie ten ciemny, nagrzeje się do ponad pięćdziesięciu, a być może prawie sześćdziesięciu stopni. No i przewidywania, na czyją to zagra korzyść, na czyją niekorzyść. Mercedes może mieć tutaj na przykład problemy. Jeżeli wybieracie się na Monzę, koniecznie weźcie to pod uwagę. Weźcie jakiś tam filtr, już nie pięćdziesiątki, tylko setki. Na pewno będzie super gorąco. Też fajnie wybrali z tymi czarnymi <laughs> kombinezonami i czarnymi koszulkami dla kierowców Ferrari akurat na ten weekend. Pewnie nie będą zachwyceni. Wymieniono nawierzchnię, przeprofilowano trochę pierwszą szykanę, pierwszy zakręt, natomiast w ten sposób, że tam jest odrobinę szerszy wyjazd, ale krawężniki są tak samo, więc ten kąt wejścia, wyjścia będzie podobny. Jest trochę więcej miejsca na manewry od zewnętrznej, jeżeli tak to możemy określić. No i Warto zwrócić na to uwagę. Jeżeli chodzi o Monzę, to oczywiście Królestwo Prędkości, Świątynia Prędkości, to wszyscy dobrze wiedzą. Efekt D R S-u jest zdecydowanie mniejszy, dlatego że są mniejsze tylne skrzydła, dosłownie takie półeczki na książki. I teraz pytanie, jak zostaną ustawione samochody. Bywa tak, że samochód bez D R S-u nawet, ale jadący, ale z bardzo małym dociskiem z tyłu, jest w stanie walczyć jak równy równym z samochodem jadącym za nim z otwartym D R S-em, no bo ten efekt jest dużo mniejszy, więc bywały takie przypadki w historii, tam się Haas kiedyś ścigał Magnussen chyba z Latifim, nie był w stanie go dopaść, no ale pamiętamy też Alexa Albona w Kanadzie na przykład, kiedy tak super szybkie były Williamsy na prostych i tam też zatrzymał cały pociąg za sobą, zdobywając punkty, więc takie rzeczy się zdarzają, też to ustawienie samochodów będzie super ważne. Oczywiście zyskujemy na zarządzaniu oponami, jeśli damy odrobinę więcej docisku, natomiast ci, którzy mają mniej docisku i są w stanie rozwijać większe prędkości, no są zagrożeniem dla wszystkich i potrzym-, potrafią stworzyć cały pociąg D R S-u i też wiatr ma bardzo duże znaczenie. Jeśli wieje od przodu, do, przy dojeździe do jedynki ten efekt D R S-u, czy też zabrania się za kimś w tunelu jest większy, jak wieje z tyłu, jest mniejszy, jak nie ma wiatru, no to też wiadomo, że mały jest ten efekt. Dobra, słuchajcie, na koniec Rookie Race. Stefano Domenicali będzie rozmawiać o czymś takim z przedstawicielami Formuły jeden, zespołów, żeby zorganizować wyścig pierwszoroczniaków. Są te testy, oczywiście pier-, pierwszoroczniacy dostają pierwsze sesje treningowe, dwie w, w każdym sezonie od zespołów, natomiast są też testy z pierwszoroczniakami w Abu Zabi i po ostatnim wyścigu sezonu i tam wymyślił Stefano Domenicali, żeby zrobić dla nich wyścig. Skoro już są, skoro jeżdżą, poznajmy ich możliwości, jak się zachowują w innych sytuacjach, zróbmy dla nich wyścig pierwszoroczniaków. Trochę mi się to e, kojarzy i przypomina z meczami w N B A podczas weekendów gwiazd, pierwszoroczniacy kontra drugoroczniacy. No i okej. Chyba jestem za, a przynajmniej spróbujmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy szefowie zespołów będą chętni, bo od razu jestem przekonany, podejmą ten wątek, a kto nam odda za rozbite samochody i za, i za te wszystkie części na koniec sezonu, czy podwyższycie limity budżetowe, albo czy Formuła jeden weźmie na siebie te straty. Jeśli da się to jakoś zneutralizować, to myślę, że się zgodzą. Jeśli nie, to może być opór, przekonamy się niedługo. Zapraszam Was na cały weekend na Monzy. Trzymajcie się, miłego weekendu, uważajcie na siebie, bo u nas też ma być gorąco, a ja melduję się już po wyścigu we Włoszech. Cześć, cześć.